Słuchaj, całkowicie się odpręż, zrelaksuj, postaraj się o niczym szczególnym nie myśleć. Po prostu się odpręż i wsłuchaj się tylko i wyłącznie w mój głos. Niech on będzie dla Ciebie relaksujący, uspokajający. I wsłuchaj się w inne dźwięki, które będą dochodziły do Twoich uszu. Możesz sobie zamknąć oczy, wyobrazić sobie, że jesteś w jakimś miłym miejscu, w którym zawsze czułeś się dobrze, do którego chętnie wracasz. Albo że jesteś w miejscu, w którym jeszcze nigdy nie byłeś, ale chciałbyś tam pojechać i wiesz na pewno, że będzie ci tam bardzo dobrze. Możesz sobie zamknąć oczy. Oddychaj spokojnie, powoli, miarowo. Z niczym się nie spiesz. Pomału wprowadź się w stan rozluźnienia, bo ten czas jest przeznaczony dla Ciebie, tylko i wyłącznie dla Ciebie. I nie pozwól, by cokolwiek zakłóciło tę chwilę relaksacji, na którą czekałeś, na którą zasługujesz i której po prostu chcesz.
Znajdź sobie wygodną pozycję albo wygodnie się połóż i pomału, pomału, pomału przygotuj się do relaksacji, do głębokiego wyciszenia. Przygotuj się do snu, do odprężenia. Możesz sobie teraz zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że dotykam Twojego czoła, Twojej głowy i że masuję Ci skronie. I masuję Ci czoło i delikatnie opukuję czoło i Twoją głowę.
Niech Twój oddech będzie lekki, miękki. Bądź świadomy tylko tego, że jesteś tu i teraz i że czujesz się bardzo zrelaksowany i odprężony. W tej chwili niczego więcej nie potrzebujesz. I zacznę odliczanie powoli, nie spiesząc się. Od 10 do 0. A gdy usłyszysz 0, będziesz maksymalnie zrelaksowany i będziesz czuł się świetnie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 0.